Clarkson, świetny jak zawsze. Zresztą znalazłem to pod choinką. Clarkson pewnie też zastanawia się, jaka jest przyszłość motoryzacji. No więc jaka będzie? Jedni idą w stronę wodoru, inni w stronę samochodów elektrycznych i na ich punkcie dzisiaj zwariował motoryzacyjny świat. No ale przecież wszyscy doskonale wiemy, że i one mają swoje ograniczenia. To przede wszystkim zasięg, no i czas ładowania. Z drugiej strony mamy samochody hybrydowe, które już na dobre zagościły na naszych ulicach. A gdyby zatem połączyć hybrydy z samochodami elektrycznymi, tak powstał samochód, który nazywa się PHEV, czyli Plug-in Hybrid Electric Vehicle. To jest połączenie samochodu spalinowego z samochodem elektrycznym. Jeśli potrzebujemy dużych zasięgów, korzystamy z samochodu z silnikiem spalinowym. Jeśli korzystamy z samochodu w mieście, możemy jeździć wyłącznie na prąd w trybie bezemisyjnym. Volvo także widzi przyszłość w samochodach elektrycznych, jednak na dzisiaj proponuje coś innego. Hybrydy typu plug-in, czyli ładowane z gniazdka. To połączenie samochodów spalinowych z samochodami elektrycznymi. Pod maską tradycyjny silnik spalinowy, dwulitrowy benzyniak. Baterię umieszczono w tunelu środkowym, a silnik elektryczny zmieszczono na tylnej osi. To spowodowało, że mamy do czynienia z samochodem bardzo uniwersalnym i bardzo funkcjonalnym, no bo jeśli mówimy o Volvo, to nie możemy zapomnieć o bagażniku. W tym przypadku to naprawdę ponad 550 litrów przestrzeni bagażowej. A jak taką hybrydą plug-in jeździ się na co dzień? Najciekawsze w jeździe samochodem hybrydowym typu plug-in jest to, że mogę korzystać z tego samochodu tak, jakbym jeździł samochodem elektrycznym. A w tym przypadku niesamowita jest cisza podczas jazdy. No bo przecież nie pracuje silnik spalinowy. Zasięg na silniku elektrycznym, na akumulatorach, to jest około 50 km. To jest zasięg, który wystarcza do poruszania się po mieście w ciągu jednego dnia. No bo wyobraźcie sobie, że jedziecie z domu do pracy, po pracy na zakupy, po dziecko do szkoły i z powrotem do domu. Jeśli mamy możliwość ładowania samochodu w domu i w pracy, to problem ładowania samochodu elektrycznego tak naprawdę nam znika. No dobra, ale czasami tego prądu zabraknie. Co wtedy? No, hybryda typu plug-in ma to do siebie, że wtedy mamy do dyspozycji silnik spalinowy. Dwulitrowy silnik o mocy 303 koni mechanicznych. To robi wrażenie, tym bardziej, że moment obrotowy to 400 Nm. Jeśli dołożymy do tego moc silnika elektrycznego, czyli kolejne 87 koni i 240 Nm, no to z samochodu robi się naprawdę petarda.
Przyspieszenie tego V60 T8 Twin Engine, bo tak nazywa się ten samochód, to 4,9 sekundy do setki. No przyznacie, że to przyspieszenie robi wrażenie. Więc nie dosyć, że mamy samochód ekologiczny, który jest bardziej oszczędny, bo korzysta z prądu, to na dodatek mamy niezłą maszynę supersportową. A w takim samochodzie, z takim przyspieszeniem, no to naprawdę jazda jest przyjemna. I to biorąc pod uwagę masę tego samochodu, bo razem z bateriami i ze wszystkim ten samochód waży niespełna 2 tony. 2 tony? No biorąc pod uwagę masę tego samochodu, patrzę na średnie spalanie w przypadku jazdy na silniku spalinowym i oscyluje ono w okolicach 8-9 litrów. Nie wierzcie w to, co mówi producent, bo producent mówi, że auto zużywa 2,1 litra na 100 km. No to jest niemożliwe i nie wiem, jak osiągnięto ten wynik. 9 litrów, biorąc pod uwagę 2 tony, to naprawdę niezły wynik. I gabaryty tego samochodu, bo przecież ma on niespełna 5 metrów długości. No dobrze, ale czasami jest w końcu moment, kiedy w hybrydzie plug-in po prostu zabraknie prądu. I co wtedy? Wtedy trzeba to auto naładować. Wystarczy wziąć przewód, podłączyć go do gniazda. Przewód to jest typ 2, więc bardzo przyjazne gniazdko. Gniazdko do prądu, 230 V i sprawa gotowa. Baterie w tym samochodzie mają pojemność 11,6 kWh. To wystarcza na pokonanie 50 km. Masa tych baterii? No to jakieś 240 kg, ale przy tej masie samochodu, czyli przy masie blisko 2 ton, przyspieszenie 4,9 mówi samo za siebie. No tak, ale można wpaść w pułapkę, bo kupując sobie samochód hybrydowy typu plug-in, można korzystać z niego w wersji spalinowej. I tak w zasadzie robi większość kierowców. Volvo jednak policzyło tych wszystkich i okazuje się, że aż 70% klientów hybryd plug-in ładuje swoje samochody. Tylko 30% kierowców korzysta z tych samochodów jako z samochodów spalinowych. I właśnie dla nich przygotowano akcję, która będzie nagradzać za jazdę w trybie bezemisyjnym. Samochody hybrydowe, zgodzicie się ze mną, że są bardziej ekologiczne, no bo palą mniej paliwa. Samochody hybrydowe typu plug-in są jeszcze bardziej ekologiczne, bo palą mniej paliwa, ale pozwalają na jazdę w trybie bezemisyjnym i to przez 50 km, a przy tym dają naprawdę sporo frajdy z jazdy. W tym całym ekoszaleństwie nie chodzi jednak o to, żeby wyprowadzić się z miasta i zamieszkać w lesie. Chodzi o świadomość, żeby świadomie korzystać z tego, co daje nam matka natura, no i oczywiście jak najmniej jej szkodzić. W tym roku nie kupiłem sobie choinki, a choinkę żywą miałem w domu na święta. Ja tą choinkę wypożyczyłem.
Taki pomysł miało Volvo. Wypożyczalnia choinek. I teraz zamiast ją wyrzucić, albo nie daj Boże spalić, zwrócę ją właścicielom.